Nagrywam. Czemu witajcie, jestem Barbara, dzisiaj nagrywam taką gierkę zwaną Brawl Stars. I jak zwykle wiecie, jestem dzikus, więc jestem Nitą. Nitą dzikusem.
No właśnie u mnie na klejnotach Nita wygrywa.
Albo patrz.
Ma 5 power cube'ów.
No, miałem przypomnieć, dzisiaj gram z Jaszczurką Jaszczurem. Czyli inaczej Jaszczur. Wbijajcie na jego kanał Jaszczur, Jaszczurka i subskrybujcie. I poza tym też kanał Brawler Pro też.
To jest mój.
Subskrybujcie. Ciam, ciaram, ciam, ciaram. Ciam, ciaram, ciam.
Pierwsza runda wygraną.
Ej, pierwsze intro. Ludzie, oglądacie mnie, to pierwsze intro będzie takie. Pośladek, pośladek, a, a, a. Pośladek, pośladek, a, a, a. Te kucyki, te pośladki. Cycków nie posiada, ale ok, ok, ok. Ona ma brzuszek gruby, ona jest w ciąży. <laughs> Ja też coś muszę wziąć.
Czekaj, coś wezmę. Czekaj.
Bo ja mam megaboxa zaraz i możliwe, że to będzie... No zaraz mam megaboxa.
To gramy na tym czymś.
No kurde, co ty mi klikasz?
Ej, no weź. Jak ty tego nie masz? Ty to masz.
Bo ty jesteś twórcą, bo mnie zaprosiłeś.
Dobra.
No to git, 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 Karlam.
Ja gram Leonem.
A ja Kirlem. Dobra, jakby co?
Leon to najlepsza legenda dla mnie, jakby ktoś wiedział.
Dla mnie też. Nie mówcie, że Crow jest najlepszy, bo Crow to ma mało HP. I poza tym...
O, Frank zniszczy go na hita albo dwa.
No właśnie. Nie opłaca wam się. Jak legendy chcecie, to po prostu pomyślcie.
O ja. Rozdzielam się.
Ej!
No nareszcie on mówi!
Ej! Help me! No, no, no. Też ci powiem to, Karl.
Ała,
Nie!
ale przynajmniej dodali mu głos.
Chill, chillax. O ty!
Debil i dupa.
Głupek! Nie!
Rozwalona czaszka.
A dziabadzia.
A dziaba, zabić grosze.
Rozwalę ci czaszkę pomidorami! Hadzia!
O, ja zabiję!
Hadzia!
Giń, Leon!
Hadzia!
Leon jest prawie zdechnięty. Następny biorę Dynamike'a.
A ja biorę Bo.
Bo ma?
Nie. No ty debilu, czemu? On zawsze rzuca mi pod ryj.
A, przynajmniej mam jedno.
Dobra, co by tu wziąć na następną rundę? Spróbujmy się zateamować z kimś. Bo nie opłaca się, bo te przez 41 sekund nie uratujesz. A możliwe. O ty chamie! O ty! Zabiłem! Ja, bo... Spike! Zabiłem Spike'a!
Yes!
Ale skill!
Ciebie wygrywamy, gościu. Lepiej się chowaj.
Kampa. Działa.
Jestem na niewidzialce, ale mam takie lagi.
A! Dziaba, dziaba.
Stój! W imieniu prawa!
Dobra, przegrana. Ludzie, zateamujemy się z kimś.
Nie, ja...
Za samym sobą. Patrzcie. Dziaba, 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 dziaba. Moja emotka się kręci, to ja też. Kropeczka.
Gdzie?
Ej, to nie porażka. My jesteśmy na tyle koksami, że aż nas mapa nie chciała przyjąć, nie? Kurde, takie z nas koksy. Nie wiem, ja mam głęboko gdzieś tego Karla, ale mało mam pucharków na Dynamike'a.
Jeden na Majka. Ja mam dużo, 20 ranga. 20.
A ja mam 17 już na koncie, wiesz? Wbiłem.
Ja mam 20 na dyni.
Ale masz Star Power ten do skakania.
No miałem ci powiedzieć, zapomniałem 2 power do Colta.
Serio?
Mhm.
Kiedy? O, ta gówniana!
Nie, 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 po co ja go wziąłem?
Kurde, ale skąd miałeś wiedzieć, że to jest taka zasrana mapa?
Ja tutaj będę.
A ja będę... O wy skurczybyki, wy! Skurczybyczki. Byczku! Byczku! Miau! Miau!
A. Poko, zabij go!
Mama!
Poko jest taki głupi.
Mama! Mama! Mama!
Za tobą leci ten...
Mama, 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 mama.
No to przegrana. Nie.
Dobra, ja mogłem kogoś na blisko wziąć tak naprawdę, nie? Fuck, miałem laga.
Jak to tu?
Fuck, zabiję Nani! Zabiję!
Nie.
Nie, kurde. A powiem ci jedno.
No przegrana.
Ten Poko jest debilem, bo on nie umie uderzyć kogoś. Tylko się uleczy. Kurde, ale lag. Dobra, zdechłem. Ożyłem.
Stój! W imieniu prawa!
Adzia badzia! Uga buga, uga buga.
Prawie go zabiłem.
Colt twoją starą sługa.
Co?
Zabił go! Poko!
Kiam, kiam, kiam.
Włazimy!
Zdechłem sobie i... O, ale mam lag.
Stój! Stój mi minuta! Nie zabijesz tego Poko. On jest najsilniejszy.
Adzia, badzia, badzia.
Ha! Zbiłem! Nie! Ucieczka!
Adzia, badzia! Adzia, badzia! A zmarnowałem ulta, bo miałem laga.
Oho, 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 no.
Kurde, ale tu się dzieje, kurde.
Ona!
Kleopatra! Jest Janusz i Kleopatra w jednym.
Gdzie? Nice.
Jak myślicie? Jaszczur to jest jaszczur, czy jaszczur to jaszczurka?
Możliwe. Mam coś wspólnego z tymi gadami.
No, bo Krystian jest takim samym gadem.
No, w sumie tak, no.
A cink, ciąg, ciąg, majtki ściąg. Wiem, człowieku. Jestem Rosą.
Haha! Binks bang, monks and bong this!
Ciaba, dziaba.
I sraka buraka.
Ecie, pecie, dwa kapecie.
Gówno
Ludzie wiecie, gówno.
Plecie.
Plecie, jaszczur, kaczka, Donald, Daisy. Czy widzicie nasze crazy? Skok. Ui. Ui. Kto tak skacze? Ty ze mną, czy? O nie!
Nie?
Fuck. Ale... Ej, znowu my razem skaczemy.
Ui.
Ui.
O nie, zła kaczka do nas biegnie!
O nie! Kaczka skacze. O ci!
Jest git! Jest git!
Ehe. Jeszcze
Nie!
Dziaba, dziaba.
Straszne! <laughs> Po co stąd uciekłem?
Ucieczka!
Mamy szansę!
Lamusy, ucieczka. O fuck. O nie, nie mówcie, że kieł.
Nie, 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 nie!
Ja chcę... Ja chciałbym z kiełem mieć klepę 1 na 1. Dobra, tu masz klepę.
Nie!
Ej! Co ty robisz, debil? O ty, kieł. Ej, dobra. Tak, siedźmy tu sobie, okej?
Kaczka. Ziemia.
Kaczka, kaczka.
Łudy! Oj tata, oj tata, oj tata, oj.
Zabiłem! Zabiłem!
Siedziała na dębie, dubała se w zębie, a ludziska głupie myślały, że w dupie. <laughs>
Jak to myślę, człowieku?
Adzia,
Gówno pleca.
Adzia, Badzia.
To jest moja ulubiona mapa od dziś.
Moja... Ja drugi jest... Nie, my mamy tyle samo, nie?
Czego?
Tego, gwiazd. A, blue!
A.
Ty też masz laga. Kurde, na 3 sekundy, a musimy czekać. Na dębie, dubała sercem. Myślały, że... Albo wam...
Nie, druga moja.
A wiecie co? Pierdzielnął go młotek. I zgwałcił sąsiadkę.
Weź to
Dziaba, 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 dziaba.
Ty cię też wkurza, ja mam grzywę konia. To cię też wkurza, mamy grzywę konia. Na, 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 na. Zostaw. A kiecz? Zostaw, zostaw.
Nie waję. A kurde. Debil mnie pociągnął za włosy.
O nie, dobra, przegrana. Nie, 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 zostaw mnie, zostaw ty.
Ludzie, na odcinku będę płakał.
Dobra.
Yeah, birdie, birdie, birdie. Birdie, birdie, birdie.
O, idziemy razem?
Kto?
Ty, a nie, ty chyba. O, jakiś bot do ciebie gra.
Birdie, birdie, birdie.
Nie, tak.
Birdie, birdie. A ja nie jestem poko.
O nie, tam strzelka, ja tam strzelka, pomocy, pomocy, to jest strzelka, to jest strzelka, to jest strzelka. To była szelka, człowieku.
Serio?
To była szelka.
Ludzie, jak można tyle czekać? Obadi?
Tak, znam ten język. Baszbadi. Ui.
Ogólnie Krystian zna chiński, bo był kiedyś
Ui. Ui. Chińczykiem.
Chińczykiem, który srał pod bambusy.
Ui. Tak też można. Usłyszałem, że tak można zrobić kibel. Serio.
Srać w bambusa? Też mógł.
No, gdybym miał tylko to.
Działa.
Nie wiem, czy koszta.
Sedzałem na dębie,
Idę sam. Na samobójczą misję.
Co żeś zrobił?
Gówno. Nie widzisz?
Tak?
Nie widzisz, jak to śmierdzi?
Nie, to blood z mojej pachwy.
No nie, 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 nie! Nie, ja już nie.
To jest 15.
Rzucę na twojego.
Ludzie, macie młotek?
Nareszcie.
Jak ja tego zostawić?
Więc to wszystko nie było.
Przegraliśmy. Mieliśmy wygrać. Dobra, kończ.
Dobra, to by było na dzisiaj tyle.
Ja też chcę pożegnać się. Rank!
Zabij,
No.
to rzuć ja nie.
Poczekaj. Pa. Telefon.
Zabij, zatrzymaj.